Cześć, dzisiaj event taki, wiecie, trochę, hmm, to znaczy nie event, film, pokaz, co w ogóle nas czeka. Jak widzieliście, teraz był wojownik i szamanka w tych strojach wigilijnych. To nie wygląda za ładnie. Szamanka wygląda ok, ale wojownik, hmm, jak już tu na Facebooku napisałem, rogacz i to jeszcze w pończochach. Ok, to teraz jak idziemy do Mikołaja, on tam dwie rzeczy od nas chce, dokładnie, nie, sorry, trzy rzeczy od nas chce. Daje nam Bambiego, pieczęć na dwie godziny, która pozwala nam na drop skarpetek oraz dodaje nam półtora tysiąca H P i chyba bonus jakiś tam jest do ataku oraz grzańca, sześć grzańców, trzydzieści minut jeden, daje nam tam dziesięć do... Hmm, dobrze mówię, dziesięć do doświadczenia, pięć ataku i dziesięć do speeda chyba, tak jest, dobrze mówię. No i co tutaj dużo mówić, można oddać pięć skarpetek dziennie i dostajemy za pięć skarpetek jedną skrzynię, to jest trochę przesada, bo no mało, ale powiem wam, że te terminy bardziej mnie irytują, że no kto będzie grał w Wigilię, w pierwszy, w drugi dzień świąt, jeśli ktoś obchodzi, to będzie grał w Sylwestra, nawet jak kurczę, nie wiem, no to mało realne jest, że ktoś tutaj będzie grał w Sylwestra, a jak będzie grał, to to nie fajnie, to współczujemy, przynajmniej ja współczuję. No i co dalej? Dalej, no tego Bambiego jeszcze wam pokażę. Ja już się dorobiłem statka. W jaki sposób? A w taki sposób. Bo co to? Jeden? Pff, jeden jest dla cieniasów. No nie oszukujmy się, tak? I drop z tych skarpetek. Ja dzisiaj wydropiłem kilka skarpetek, tak żebym miał na kilka dni wstecz, no, to znaczy naprzód. Zawczasu. Drop nie jest zbyt fajny. Ja powiem wam, że jak sami zaraz zobaczycie, szczęścia tego nie miałem. Oj, nie miałem. Yangi za potem się zwrócił w tym przypadku. W następnym przypadku zaraz sami zobaczycie i ocenicie. Niestety można tylko raz dziennie wymienić, a szkoda. Kolejny przypadek. Przypadek beznadziejny, jak już sami widzicie. I ostatni. No. Okej, to teraz wy pochwalcie się, co wam wydrop-, co wy w ogóle wydropiliście. No i do zobaczenia. I no, co tu dużo mówić. Piszcie!